Siema widzowie, w kolejnym filmie na tym kanale i w tym filmie chciałbym sprawdzić jedną rzecz, czy wykonując emotkę Mistik <clears throat> w tym rozdziale, to dalej będzie Bambik z drugiego rozdziału, czy teraz nowy? Jednak nowy. A słabo w sumie. Bo skin Mistik został wprowadzony w rozdziale drugim w sezonie czwartym. I jak się zabije kogoś i później wykona tą emotkę, to się zamienia w jego skina. A jak się nie zabiło nikogo i się wykonało tą emotkę, to się zamieniało w bambika zwykłego. I w sumie słabo, że zmienili to, że zamienia się teraz w tego nowego. Fajnie by to było, jakby się zamieniało w tego starego. Okej, to się z wami żegnam.